Halo, halo, widać mnie? Samochód stoi. Słuchajcie, jakie poruszenie wywołałem tutaj swoją wizytą, to no już dawno tak nie było. A w czym był problem? W braku zasięgu. Słuchajcie, przyjechał jeden patrol, potem przyjechał drugi, jeździli, szukali zasięgu. No wiecie z moich filmów, że z tym zasięgiem to jest problem tutaj. Słuchajcie, to jest film z cyklu Miałem nic nie nagrywać, ale dzisiaj Was zapraszam na... Jesteśmy w Chomątowcach. Zapraszam Was na małą, krótką przebitkę z nad Świsłoczy. Dlaczego? Dlatego, że pojawiły się kamery monitoringu i fajnie to jest ustawione, wiecie, bo to wygląda tak, jakby były zupełnie przypadkowo porozrzucane te słupy. Zaraz Wam pokażę co i jak. Przemiła rozmowa, słuchajcie, przemiła rozmowa z patrolami, z żołnierzami, a w ogóle jak przyjechał ten drugi patrol, to ten jeden pan strażnik oczywiście rozpoznał mnie. Tak, znam pana z filmów z YouTube'a. Także tutaj atmosfera się od razu rozluźniła. Wszystko z uśmiechem, także pozdrawiam. Będą oglądać pewnie ci funkcjonariusze te patrole. Także pozdrawiam serdecznie, bardzo mili i bardzo sympatyczni. No jak zwykle, jak zresztą na Zielonej, tak. Wiecie, że mam najczęściej same przyjemne doświadczenia. Także dziękuję. Żołnierze i funkcjonariusze powiedzieli, że będą subskrybować i oglądać kanał. Także powiększa się grono miłośników Zielonej. Słuchajcie, wracamy. Jedna przebitka. Miałem nic nie nagrywać, jadę w stronę Krynek. Jest sobota, 28 września i nie powiedziałem oczywiście halo, halo. Także, a może powiedziałem, już nie pamiętam, wiecie, bo już mam tyle myśli, już jest późno. Także jadę, zrobię jedną przebitkę, idę tam do żołnierzy, bo im obiecałem, że przyjdę jeszcze, bo też sobie bardzo miło porozmawiałem z żołnierzami. Idę i pokażę wam słupy, jadę dalej i będzie taki króciutki film dzisiaj. Taka mała przebitka. Powoli się zbliżam do Świsłoczy. Jestem na odcinku tutaj placówki w Bobrownikach. No, ponieważ miałem nic nie nagrywać, to nie zgłaszałem. Gdybym zgłosił swój pobyt, to prawdopodobnie tu nie byłoby tej hecy z patrolami. No nie absorbowałbym tak długo tylu patroli tutaj i tak dalej, więc no widzicie, więc zgłaszajcie, zgłaszajcie. A żołnierzom powiedziałem, że jeszcze wrócę, bo funkcjonariusze Straży Granicznej przyjechali aż tutaj w to miejsce i musieliśmy wrócić, bo przecież musiałem spisać stan licznika podać, tak? Więc musieliśmy tam wrócić i teraz znowu tu przychodzę, ale powiedziałem żołnierzom, że jeszcze wrócę, więc spodziewają się mojej wizyty. Już będą mnie kojarzyć, że ja to ja. Chcę wam pokazać te słupy. Podejdziemy najbliżej jak się da. Powiedziałem, że podejdę najbliżej jak się da, także zgłosiłem patrolom, więc zobaczymy. A słuchajcie, te kamery, nie wiem, no nikt nie chciał o tym powiedzieć, bo takich informacji nie mogli udzielić ani żołnierze, ani funkcjonariusze. Nie chcieli mi udzielić, ale podejrzewam, że nie wiem, ja obstawiam, że chyba te kamery jeszcze nie działają, bo gdyby działały, to pewnie Straż Graniczna żeby się pochwaliła w internecie, na swojej stronie na ten temat.
Ale no, mogę się mylić, tak? Więc wracamy za chwilę. Słuchajcie, doczekałem się, doczekałem się, jest pochmurno, jest chłodno, wieje wiatr, jest ponuro. Nareszcie, nareszcie jesień na zielonej, doczekałem się, super. Bardzo fajnie, także nie ma owadów, nie ma komarów, nie ma niczego. Zapraszam na kolejne kadry. No, jestem tutaj, tu jest taka pułapka, kurczę, że nie wiem, jak blisko mogę podejść, wiecie, niby ten znak jest dopiero przy drutach, ale no nic, może podejdziemy jeszcze bliżej. Zobaczcie, słupy monitoringu już powstały. No nic, podejdę do naszego słupka. I zobaczcie, jest taki las tych słupów. One wyglądają, jakby były tak porozrzucane zupełnie bez ładu i składu. Zobaczcie. Tak, tutaj jeden, tutaj dwa, jakieś tam. No to przecież wszystko dlatego, że rzeka tak mandruje. No, rzeka to za dużo powiedziane, rzeczka Świsłocz. Dobra, podejdę jeszcze do polskiego słupa i zbliżymy słupek białoruski, który już stąd widzę. Jestem przy polskim słupku. A tam słupek białoruski. A widać, widać. 483 numer słupa. No to fajnie, że jestem w końcu na odcinku polsko-białoruskim, że przypomnę się Wam z odcinka polsko-białoruskiego. Ostatnio były filmy z granicy polsko-rosyjskiej, z Brześcia i z litewsko-rosyjskiej, a jesteśmy na naszym znanym i lubianym odcinku polsko-białoruskim. No dobra, to tyle, to trzymajcie się. Fajnie się rozmawiało z funkcjonariuszami. Życzę im spokojnej służby, a Wam wszystkiego dobrego. Jeżeli podoba Wam się moja działalność, to zostawcie łapkę, zostawcie suba i komentujcie filmy. Udostępniajcie, będzie mi bardzo miło. To cześć i pozdrawiam. Z pochmurnego Podlasia, z pochmurnej granicy polsko-białoruskiej. Kurczę, nie wiem, czy dobrze ten las tych słupów Wam pokazałem. To chyba będzie lepiej widać, bo tam za blisko stałem tych szuwarów. No to teraz już, jak to się mówi, naprawdę koniec. Ale jak to ja, wiecie. To przemiły patrol, który mnie kontrolował i posterunek żołnierzy. Ta droga była taka, pamiętacie? Nagrywałem z panem redaktorem taki film, tam gdzie zaczyna się Polska. Nagrywaliśmy tu, jadąc tędy. To była taka droga, że ledwo się mijaliśmy z samochodami. To jeden samochód w zasadzie mógł tylko przejechać. A teraz zobaczcie, jaką tu drogę wywalili. Normalnie autostradę.
A przed chwilą ten bus, który jechał, to byli funkcjonariusze, którzy tam mnie kontrolowali. Jeszcze z nimi rozmawiałem przed chwilą, jak wracałem do samochodu, jeszcze się spotkaliśmy. Zobaczcie, jaka droga. Niesamowite. Z takiej drogi polnej w zasadzie zrobili autostradę. Nieźle. O, kolejni funkcjonariusze, którzy już też mnie kontrolowali. Jestem w Jamaszach. Jeszcze się odezwę do Was po raz trzeci. Ale ciekawostkę, słuchajcie, wyhaczyłem ciekawostkę. Przynajmniej tutaj na tym odcinku. Trwają prace budowlane przy zaporze, wyobraźcie sobie. Mianowicie polegające na tym, że zostały zamontowane takie poprzeczne belki na tych przęsłach, które mają zapobiec rozchylaniu tych belek specjalistycznymi urządzeniami przez migrantów, na przykład lewarkami samochodowymi. Nie będziecie, kurczę, widzieć, ja już tam nie podchodziłem. Tam praca w re, powiem wam, to nawet tam, gdzie się kończy bariera, jestem, no mówiłem, jestem w Jamaszach, tak? Tutaj zobaczcie, po białoruskiej stronie oczywiście widać kołchoz. To jest to moje jedno z ulubionych miejsc. A tam patrol wojskowy jedzie, tam jest posterunek w ogóle. Także trwa montaż tych belek, to znaczy te belki widzę, że są dwie i one zostały już zamontowane tutaj, przynajmniej na tym odcinku. Także widzicie kamery i na stałej barierze tej fizycznej montaż belek. Tak jak zapowiadali, wzmacniają te pręty. O, spory kawał tu bariery widać. Dobra, jadę dalej. To już tyle, bo za chwilę będę w Krynkach. Pozdrawiam Mateusza, widza z Krynek. Mateusz, pozdrawiam Cię, bo za chwilę będę w Krynkach, także jadę po oranżatkę do sklepu przy rondzie. Cześć, trzymajcie się. A już tak zupełnie dla porządku, to tutaj nie ma tych wzmocnień jeszcze, czyli ta montaż tych belek dopiero się zaczął. A polecam Wam ten punkt widokowy. Oczywiście, tradycyjnie jest ławeczka, można sobie usiąść i popatrzeć na modernizację bariery fizycznej.